Cześć, właśnie sobie zagramy w Minecraft i to będzie odcinek, filmik drugi, bo tak. I właśnie nie wiem, czemu tak dużo ludzi w to gra, bo ta gra mi się już bardzo znudziła. W ogóle jak sobie na YouTube zobaczymy, to wszyscy w to grają, a ja nie wiem. W ogóle zobaczcie, co mnie denerwowało. Patrzcie. Patrzcie, o! I zobaczcie! Powinienem spaść. Ale plus jest taki, że przynajmniej jest noc, tak jak w GTA. Co? Kto? A! Jakiś nosacz mnie bije! A! <laughs> Zostawcie mnie! No, zostaw! I w ogóle tak... Nie wiem, co w tej jest grze takiego ciekawego, ale... Co? Co to jest? Co to jest? Kara... Jakaś mucha? Nie, co? Co to jest? Zobaczmy, co z niej wypadnie. Co to? Ała! Nie bij! Nie bij! W ogóle, zobaczcie, ja jestem w jakimś mieście. Zobaczymy, czy tutaj są ludzie jacyś, którzy mi jakieś może misje dadzą. Nie, nie ma. Bez sensu. W ogóle tutaj nie ma co robić. Nie ma... O, co to jest? Co to? A! Zabił mnie! Co to było? O, cześć. Co to? Co to jest? Nie. Ała, no czemu mnie wszyscy biją, no? No, każdy mnie bije. Ała, no, ała, nie! A! Cały czas się ginie, ale szybko się strasznie... Zobaczmy, może ten będzie przyjazny. Co to jakiś biały jest? Ała! Ała, nie! Zostaw mnie! No, zostaw! Aj! Aj, nie! Proszę! Ała! Trzeba go zabić! Aj! Nie bij! Ała! Co to? Co to? Może pomóż mi! Ej, ty, pomóż! Cześć, co to jest? Jakiś ogórek? Co? Bombowiec jakiś był! Nie... Ta gra jest... No wszyscy mnie atakują! Muszę użyć kodu. Bo się nauczyłem kodów, o! I teraz patrzcie, one się będą palić. No to już by był koniec. To była taka trochę wideorecenzja druga tej gry. Wszyscy mnie biją, nudna gra. Tylko się chodzi i kopie się. Bez sensu trochę. Dobre, że jest tryb online, bo tak